Samo patrzenie na kaczki już jest medytacją. Jakże spokojnie pływają, ani trochę nieskrępowane sobą, bez reszty obecne w teraźniejszości. Tak dostojne i doskonałe, jak dostojna i doskonała może być tylko istota bezmyślna. Zdarza się jednak, że dwie kaczki wdadzą się w bójkę. Czasem bez widocznego powodu, a czasem dlatego, że jedna wtargnęła na terytorium drugiej. Bijatyka trwa zwykle raptem kilka sekund, po czym kaczki rozdzielają się, odpływają w przeciwne strony i każda parę razy energicznie macha skrzydłami. Potem znowu spokojnie dryfują, jakby do bójki w ogóle nie doszło. Kiedy pierwszy raz obserwowałem taką scenę, zrozumiałem nagle, że dzięki machaniu skrzydłami ptaki pozbywają się nadmiaru energii, która mogłaby uwięznąć w ich ciele i dać początek czemuś negatywnemu. Tak podpowiada im wrodzona mądrość, a one z łatwością idą za jej nakazem, ponieważ nie mają umysłu, który niepotrzebnie przedłuża życie przeszłości, a potem buduje wokół niej tożsamość. Te słowa pochodzą z książki Potęga teraźniejszości Eckharta Tolle. Pół żartem, pół serio. Wyobraź sobie, że żeby puścić kłótnię, zaczynasz machać rękoma i spływa po tobie to jak woda po kaczce. Oczywiście nie tylko dlatego, żeby nie wyciągnąć wniosków ze starcia, ale po prostu dlatego, że ty już tego w sobie nie trzymasz. Puszczasz to wolno i płyniesz dalej, nie budując swojej tożsamości w oparciu o przeszłość, ale o to, co jest tu i teraz. Pozdrawiam serdecznie.